Postanowiłyśmy zmierzyć się z przepisem na jajecznicę według Gordona Ramsaya. Co o niej myślimy? Jak wyszła? Sprawdźcie to i zostańcie z nami.
No i tą jajecznicę zaczynamy od, do, od razu wbicia do takiego rondelka. Właśnie nie robimy jej na patelni, tylko w takim rondlu wbicia jajek i masła. No ale to przejdźmy od razu może na kuchnię.
To może też zanim przejdziemy do kuchenki powiem, bo ja w tym samym czasie będę robiła drugi element tej jajecznicy. Jest to smażenie na oliwie pomidorków koktajlowych i pieczarek. Idźmy do kuchenki.
Wbijam trzy jajka, jak Gordon Ramsay nakazał. Od razu. Pach, pach, pach. I do tego łyżka masła. I mieszamy. Cały czas to mieszamy do momentu, kiedy nam się nie zacznie ścinać. To się ścina w zasadzie ekspresowo.
A ja wlewam oliwę na patelnię i jak się rozgrzeje, to ułożę pieczarki i pomidorki.
I mieszamy to w ten sposób do momentu, kiedy nam się to nie zacznie porządnie ścinać. A jak zacznie, to zdejmujemy z ognia i mieszamy dalej.
Poszły konie po betonie. O Jezu, aż mnie chlapnęło.
Zdejmujemy z ognia i ja mieszam to dalej. Gordon kazał zdjąć to i mieszać teraz w ten sposób. I my za bardzo nie rozumiemy, po co trzeba to tak mieszać, bo nic tu się nie dzieje za bardzo. Jest taka zupa jajeczna, bym powiedziała.
No właśnie.
I potem mam to z powrotem odłożyć na, na kuchenkę, nie?
Ja myślę, że już może odłóż i dodaj resztę dodatków. Ja Ci zaraz podam.
I teraz słuchajcie, do tej jajecznicy od razu dodajemy szczypiorek, jedną łyżkę śmietany, tu mamy dwanaście procent, sól, Kasia, jeszcze jakbyś podała. No nadal jest to jajecznica bardzo, bardzo rzadka, bym powiedziała. Ja bym, wolałabym to ściąć jeszcze odrobinę, ale nie wiem wtedy, co to za trik Gordona Ramsaya, w sensie nie kumam, co ten mistrz tutaj miał na myśli. Zobaczymy, może jakość smaku będzie inna. No na razie estetycznie mnie to nie zachwyca, ciebie?
Na razie to taka paciaja.
Przypala mi się garnek już, a mieszam. Nie wiem, o co chodzi. No Gordon Ra...
A może to już właśnie, żeby ona była taka kremowa, nie? Ja bym już zostawiła, bo ona na tych filmach była taka kremowa właśnie.
Dobra, no to już.
To już jajecznicę zostawmy. Warzywa jeszcze chwilę smażymy.
Przekładam jajecznicę na talerz, żeby już się nie ten...
Wiele.
Przekładam tą jajecznicę na talerz, ale już nie jesteśmy zadowolone, bo kuchenka jest uwalona, jakby tu się nie wiem co działo. Garnek mi się przypalił. W ogóle co to za pomysł? Ja nie wiem.
No nie wygląda jakoś wybitnie. Ciekawe, czy dodatek tak dużej ilości masła, co jakby zwiastuje, że to będzie pyszne, bo jak się doda do czegokolwiek dużo masła, to zawsze jest pyszne. I dodatek tej śmietany być może sprawi, że to będzie coś wybitnego, bo na razie nie wygląda. Pachnie jak, jak śmie... No, Jak jajecznica na maśle ze szczypiorkiem, <laughs> nic wybitnego.
Z patelni by wyszło podobnie. Dobra, poczekajmy na te dodatki, sprawdzimy to w komplecie, nie? Ale na razie to jestem taka piekielnie rozczarowana.
Bo te dodatki, bo te dodatki, czyli pieczarki smażone ze smażonymi pomidorkami, to też jest oryginalny pomysł właśnie do tej jajecznicy Gordona Ramsaya. Robimy tak jeden do jednego.
Wojtek nam kazał to nagrać. To nie jest nasz pomysł.
No.
Może się będzie klikał. No i słuchajcie, koniec, koniec przepisu, nie? Weźmiemy dwa widelce, sprawdzimy to, ale ja nie wiem, jakaś lipa w ogóle. Ja od początku byłam sceptycznie nastawiona do tego przepisu. Nie chcę powiedzieć, a nie mówiłam, bo jeszcze nie spróbowałam, ale...
Ja już próbowałam i zaraz Wam powiem, jak mi to smakuje. No i mamy jajecznicę według Gordona Ramsaya. Czy wszystko, co jest zrobione przez mega szefa kuchni, musi być dobre? Sprawdzimy.
Zapach, no już mówiłyśmy, pachnie jakby zwykła jajecznica.
Mm. Tak myślałam.
Dla mnie to kaszana absolutna.
Znaczy nie. Znaczy dla mnie kaszana nie. Ale wiecie, jak smakuje? Ja całe dzieciństwo i w ogóle całe życie tak w domu rodzinnym jadłam taką jajecznicę. Niepotrzebny był mi Gordon Ramsay.
Nie, nie, jest gorsza, jest...
Dlatego, że u nas w domu robiło się jajecznicę z mlekiem. I dodatek tego mleka sprawiał, że ona była właśnie o takiej konsystencji i tak delikatna, jak jest tam. Więc
Ale mi się nie podoba ta konsystencja właśnie, że to są jakieś takie kulki się robią, jakieś takie pełno tych, tak, tak jakby dużo taka struktura, dużo jaj... Widzisz to? Wiesz, o co chodzi? Że taka jest wyciapana, taka jakaś, nie wiem, no dużo jak wkładasz do buzi, to czujesz aż taką chropowatość. To nie jest taka aksamitna jajecznica.
nie, ja się spodziewałam, że będzie właśnie taka aksamitna, a nie jest aksamitna, ale no nie jest dla mnie nowy smak. No, to jest jajecznica z mojego domu rodzinnego, także pozdrawiam mamo, pozdrawiam tato.
No nie no, absolutnie żaden.
Byliście, przepraszam, byliście szybsi niż Gordon Ramsay.
Przepraszam, mamo i tato Kasi, mi by to nie smakowało. Ja jestem na nie, dla mnie moja jajecznica zwykła z rana, albo nawet jajecznica kogokolwiek, którą, jaką jadłam. A na przykład twojego męża jajecznica z boczkiem rano po, nag- po nagraniach to jest w ogóle sto razy lepsze niż to.
Jest lepsza. Okej, to następny odcinek będzie jajecznica męża Kasi z rana po nagraniach. Trzymajcie się.
Trzymajcie się.